O, dzień dobry. <laughs> Ej, choinka bardzo ładnie przysypana śniegiem. Dzień dobry, zapraszam na noworoczne pociągi w dniu 1 stycznia ze stacji Warszawa Zachodnia. Jak widzicie, dzisiaj została przysypana śniegiem. Spadło go bardzo dużo w Warszawie, ale jak widać, perony są ładnie oczyszczone. Pociągi jeżdżą dzisiaj w miarę punktualnie i przed nami pierwszy z nich, czyli Express Intercity Premium z Krakowa Głównego do Gdyni Głównej. Pociąg Krasiński relacji Białystok Wrocław Główny. Przysypany dzióbek dziobaczyska, bardzo ładnie wygląda. Wózki tak samo. Zerknijmy, jak wygląda frekwencja. Kilka osób zaledwie w wagonie i w kolejnym także. Ludzie odsypiają Sylwestra póki co. EN100. Mamy tutaj naprawdę sporo śniegu. Dużo pracy zostało wykonane, żeby te perony doprowadzić do takiego stanu. A jeden z opóźnionych pociągów to pociąg Nida, który wrócił w nowym rozkładzie jazdy i jeździ na trasie Kraków Główny Giżycko. Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej Syrena z Warszawy Wschodniej do Łodzi Fabrycznej Impuls 2.
Pociąg jest przystankie Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Otwock, Lublin Główny jedzie na tor
Melduje się Intercity Warta w relacji Poznań Główny Chełm.
Pociąg jest objęty 16 znajdują się na początku składu pociągu.
Wydłużona trasa w nowym rozkładzie jazdy. W dalszą drogę odjeżdża pociąg Warta, a obok nas, bo filmuję z kolegą Marcelem, wjeżdża pociąg Nida. W końcowej części składu jest grupa wagonów do stacji Białystok. EU 160 077.
Pociąg jest opóźniony nieco ponad 30 minut, a obok Syrena, która ma około 5-minutowy postój. Intercity 3522 Kraków Główny Giżycko. Pociąg został odprawiony, jednak nieco jest przysypany tutaj na dole ten Griffin. Na semaforze mamy już dobry sygnał, a jeszcze w międzyczasie wjedzie pociąg ze stacji Łuków. Wagon połówkowy na czele składu. Z Łukowa jedzie EN57AL. Ładny wagon ostatni. Alicje pojadą jako pociąg osobowy do Tłuszcza o godzinie 9:04. Wjeżdża kolejny pociąg z Krakowa, Hańcza
Świtło zwracają uwagę na komunikaty. Za opóźnienie pociągu
do Mockawy Maćkowa.
Pociąg linii R90 ze stacji Działdowo na Powietrzu o godzinie 8:40.
Na stacji Mockawa można się przesiąść do pociągu kolei litewskich i dojechać aż do Wilna. Wagon barowy, wagon numer 11, 25, 24, 23, wow, ale długa, 22, 21 na końcu. Patrzcie, ja akurat się ładnie zgrałem, doszedłem do tej pięknej tutaj pierzyny. Zrobił małą zadymkę pociąg Słowiniec z Łodzi Fabrycznej do Gdyni Głównej. Olimpiady specjalne, dobrze znana okleina EU 160 013.
S1 ze stacji Do stacji Pruszków przez stację Warszawa Ursus, Warszawa Ursus.
Wjeżdża pociąg z Terespola, Intercity Starzyński, EU 160 070 i to jest stacja końcowa dla tego pociągu. A na swoją kolej czeka pociąg do Tłuszcza jeszcze około 14 minut. Rusza pociąg Słowiniec. Wygląda na to, że dzisiaj zza chmur za chwilkę wyjdzie słońce. Przeciera się, ale mamy kilka stopni poniżej zera. ED 250 018 z Gdyni do Krakowa. Ładnie przysypane wózki.
Do krawędzi peronu.
Po krótkim postoju skład rusza.
Pociąg Intercity Batory ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Budapeszt Nyugati i Praha Hlavní nádraží.
Czarny Vectron z pociągiem Batory
Ostrożność i nie zbliżać się do
do Budapesztu oraz Pragi. Mamy Stasia. Sporo więcej wagonów jedzie na Węgry, do Republiki Czeskiej. Dwie sztuki. Zmieniamy peron na siódmy, ale nie zdążyłem i nagrywamy z góry pociąg Beskidy do stacji Wisła Uzdrowisko. Wagon restauracyjny węgierski. Proszę, pan sobie tutaj śniadanko będzie jeść. Elegancko. Wagony do stacji Budapeszt Nyugati i wagony czeskie do Pragi. Flirt Kolei Mazowieckich, ale miał sople z przodu. Modlin, Warszawa Lotnisko Chopina, czyli skład lotniskowy. Jedna jednostka. Jedzie pociąg do Tłuszcza, a za chwilkę obok nas wjedzie pociąg do Berlina. Już go widać w oddali. Wjeżdża pociąg z godziny 9:05 Express Intercity Berlin Warszawa Express.
Wagon restauracyjny. Nagramy odjazd. X4E 639, niebieski Bikon stoi na torze trzecim przy peronie siódmym. Nie widać tego, ale na semaforze jest sygnał zielony. A kolejnym pociągiem, który nagramy, będzie skład RegioJet do Pragi. Pociąg RegioJet, charakterystyczna lokomotywa, charakterystyczne barwy i zimowe klimaty. Tabliczka relacyjna.
Warszawa Gdańska, planowy przejazd o godzinie 9:31. Przyjedzie z opóźnieniem około 25 minut.
Ale zdewastowany wagon.
Prosimy o zwracanie uwagi na za opuszczenie
Wjeżdża pociąg Podlasiak do stacji Świnoujście i mamy okleinę. 200 lat Politechniki Warszawskiej.
S4 ze stacji Piaseczno do stacji Kielce Południowej
A Podlasiak to długi skład.
Prosimy zachować ostrożność.
Pan maszynista pozdrowił, bo tam nagrywa kolejny miłośnik.
Uwaga! Pociąg S2 ze stacji
W końcowej części składu mamy wagony ze stacji Suwałki. A na początku były wagony ze stacji Białystok. Wjechał pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Fabryczna. A przed nami pociąg RegioJet do stacji Kraków Główny. Barley to imię tego Vectrona. Kolejny Vectron z pieskiem. 4 wagony liczy ten skład.
Uwaga! Pociąg Ekspres Intercity Chrobry ze stacji Szczecin Główny jedzie wyjątkowo na tor 6 przy peronie 5. Osoby oczekujące na ten pociąg proszone są o przejście na peron 5.
Ładnie przysypany śniegiem ostatni wagon. Ciekawa sytuacja teraz jest na peronie 7. Oba składy jadą do Zakopanego, czyli Małopolska oraz Kaszub, ale oba są opóźnione. Przed nami skład RegioJet z Krakowa do Gdyni. Vectron Ani. Jesteśmy na peronie 7. Jak widzicie, dwa składy do Zakopanego na tablicach peronowych. Przed nami Małopolska. Jeden z nielicznych składów TLK w Warszawie, ale oblodzona. Wow. Lodowy pociąg. Ale oblodzona. Sygnał wyjazdowy podany. I tu już jest śnieg na peronie. Piękne warunki zimowe. Długi skład. Ale tutaj mamy piękny śnieg.
Przy peronie 9.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Skład się powoli szykuje do odjazdu. Ostatni pasażerowie wsiadają.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 10:17.
Nastawnia Grzybek. Mamy także ruch przy peronie 9.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Zachodnia Iława Główna, Gdańsk Główny odjedzie z toru drugiego przy peronie szóstym.
Pruszy lekki śnieg.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Kaszub ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane
Frekwencja nie jest najwyższa dzisiaj, co nas za bardzo nie dziwi, ale w drugą stronę będzie na pewno załadowany ten skład.
Planowy przyjazd o godzinie jedzie na tor trzeci przy peronie
A mnie ciekawi, jak wygląda tył ostatniego wagonu.
jest rezerwacja. Wagony Zachodnia Budimexy znajdują się na początku składu pociągu.
Jeszcze kilka wagonów i się przekonamy. Wagon 20 na końcu. O, ładnie.
Składu pociągu.
W końcu nadjeżdża Kaszub, Ekspres Intercity relacji Gdynia Główna, Zakopane. Liczyliśmy na jakąś okleinę, a tu nie ma. Rusza Kaszub i wjeżdża kolejny skład i potem jeszcze kolejny i będzie okleina. Pociąg Kaszub najprawdopodobniej wzmocniony na 1 stycznia o dodatkowe wagony. Frekwencja całkiem spora. Wagon restauracyjny i jedynka numer 11 na końcu składu, przysypana ładnie. Zobaczcie, jak nawiało śniegu. Jesteśmy dosyć daleko tutaj w głębi peronu i ten śnieg dotarł aż tutaj. A przed nami okleina, pociąg krzywousty, kategoria Express Intercity, relacja Warszawa Wschodnia, Poznań Główny i skład rusza względnie punktualnie.
9:56. Jedzie wyjątkowo na tor siódmy przy peronie ósmym. Osoby oczekujące
EU 200 003.
proszone są o przejście na peron ósmy. Za opóźnienie pociągu należą przepraszamy. Pociąg
Bardzo efektowna okleina.
zbliżać się do krawędzi peronu.
A następnie ma wjechać pociąg z Kijowa. Pierwsza stara lokomotywa w tym odcinku. Pociąg Kijew Express
Zbliżać się do krawędzi peronu.
EP07 387 wjeżdża wyjątkowo na tor przy peronie 8 i będzie chyba możliwość dosyć prędkiego zjazdu, bo na semaforze jest podany już sygnał wyjazdowy. Mega długi skład. Dźwięki nie do podrobienia. 4 września ubiegłego roku miała naprawę ta siódemka, więc względnie niedawno. Chciałoby się powiedzieć, najlepsze na koniec zostało. Pociąg stał bardzo krótko tutaj. Zauważyłem, że mamy w nowym rozkładzie bardzo szybkie zjazdy. Chyba było 7 wagonów polskich ze stacji Dorohusk. Zgadza się. A zobaczymy, ile wagonów jest z Kijowa na Ukrainie. O! Drugi raz widzę ten wagon. I zwróćcie uwagę, że z pociągu się nie kopci. Ładnie przysypany wagon ostatni. Coraz większy śnieg zaczyna padać. Pociąg Konopnicka odwołany. Jestem teraz w takiej małej poczekalni między peronem trzecim a czwartym. Obok jest także toaleta. Pruszy śnieg. Mamy cały czas mróz. Zobaczcie, jak ładnie wygląda tylne koło mojego roweru.
Wagony 2.
Melduje się pociąg Intercity Pobrzeże z Łodzi Fabrycznej do Kołobrzegu.
Prosimy zachować zbliżać się do krawędzi. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Pociąg Intercity Konopnicka ze stacji Jelenia Góra do stacji Warszawa Wschodnia.
Elegancko oblodzony, zaśnieżony.
Planowy odjazd o godzinie 11:08 został dziś odwołany.
I wjeżdża także pociąg lotniskowy do Modlina. Ekspres Intercity Premium z Gdyni do Gliwic. I rusza Pobrzeże. Przetarło się dzisiaj tylko na chwilkę. Coraz gęstszy śnieg. Sporo wagonów prowadzi Pobrzeże. Ładnie przysypany dzióbek. Dziobaczyska.
Train carriages 266, 265 are in the rear section of the train.
Wjeżdża Ekspres Intercity Berlin Warszawa Express.
From station Rzepin, train changes category, please. Your attention, please stand away from the platform edge.
EU 44001.
Pociąg Intercity Konopnicka ze stacji Jelenia Góra do stacji Warszawa Wschodnia.
A Konopnicka odwołana.
Planowy odjazd o godzinie 11:08 został dziś odwołany. Za odwołanie pociągu przepraszamy.
To nie jest fotomontaż, to jest prawda. Zobaczcie, pan. O, dzień dobry. <laughs> Ej, powiem wam, że dosyć przemarzłem. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam na kolejne. Cześć!